Witam was bardzo serdecznie. Jest to... Strzelają się na dworze. Dobra. Kurde. Dobra, nieważne. Chodzi o to, że nie jest jeszcze filmik Unturned. Oczywiście będę planował go nakręcić prędzej czy później. Prawdopodobnie prędzej. Ale rozchodzi się o to, że mam ważną rzecz wam do przekazania, mianowicie przez ostatni czas nie było u mnie w ogóle filmików. I czemu? O właśnie, a to jest dobre pytanie. Czemu nie było u mnie filmików? Mianowicie, przeładujmy. W ogóle w tej grze ogarnąłem mniej więcej, jak co się robi i myślę, że będzie fajnie nagrać to. Dobra. Okej, chodzi o to, żeby nie wpaść w błoto, tak? <laughs> Dobra, co mam pod czwórką? Canteen. Więc tak. Chyba już dobre z 2 tygodnie nie nagrywałem, na pewno pominąłem 2 rankingowe piątki z Hearthstone'em. To na pewno. Średnio jestem teraz w stanie nagrywać przez te 2 tygodnie. Zacząłem, najpierw byłem chory i musiałem iść, kurde, na badanie, pobierałem mi krew, pielęgniarka była rozbana i półtora tygodnia temu pobierali krew i nadal mam jeszcze ranę. W ogóle wzięła mi to, krew mi poleciała jak wcisnęła tą strzykawkę, nie wiem czy jakaś ułomna czy coś, stwierdziłem, że nie będę tam u lekarza, u internisty, u internistki zwracał na to uwagę, no po co komuś tam rypać pracę czy coś, mnie to nie obchodzi, już trudno jak to zrobiła. I w ogóle robili mi badanie na hormony tarczycy, bo mogło to coś być, miałem jakąś, nie wiem co to było, się cieszę, że to przeszło. Mianowicie moje oczy były zmęczone 24/7 przez 6 dni dosłownie cały czas chciałem spać. Nie wiem, czym to było spowodowane, ale... Żebym tu nic nie zaszło tu. W każdym razie nie wiadomo co było, ale na szczęście przyszła mi dała tam jakieś leki. Bardziej mi dała te leki na gorączki i tym podobne. W tym tygodniu zaczęły mi się studia, jeden dzień pominąłem, musiałem zarąbiście to odrobić, bo taki mamy system niektórych tych. Na niektórych wykładach, zajęciach, ćwiczeniach. Lol. <laughs> Śmieszne, no dobra. I tak, teraz jeszcze te studia, ciężko mi powiedzieć, jak to będzie wyglądać. Będę musiał teraz pokupować wszystkie rzeczy, jakie tam trzeba na te studia i tym podobne, trochę będzie chodzenie i tym podobne. Będę się starał coś nagrać. Hearthstone'a, Unturned, tutaj w miarę tak fajnie, nawet ten mi Unturned idzie. Dobrze wiedzieć, że te uprawy się nie rozwalają.
No i w każdym razie dlatego chcę wam wytłumaczyć, dlaczego nie było żadnych filmików. Właśnie, no właśnie dlatego mówię, że choroba i studia, jeszcze jestem trochę chory, czuję się jeszcze osłabiony, naprawdę nie wiem, co mnie dorwało, jakaś ebola czy co, nie mam pojęcia naprawdę. To jest na jakie pociski? To jest na duckshoty? Buckshoty. Dobra. Uuu, mogę się przechylać. Nie wiem, czy ma taki zasięg. Zdecydowanie nie, bo nie zwrócił nawet na mnie uwagi. Latarnia. Gwoździe. Dobra. W jednym tutaj w ogóle w domku sobie zacząłem robić jakieś takie do ochrony. Oho, deski. A najpierw ty. Dobra. Scrap metal może się przydać. Wooden shutter. To jest, nie wiem. Dobra, nieważne. Jeny. Gadałem co chciałem, nagle zmieniłem temat i zacząłem mówić i zapomniałem, co miałem mówić. Co ja miałem mówić? No dobra, w każdym bądź razie. Ja jak najszybciej się ogarnę. Poniedziałki mam dzięki Bogu wolne, więc to będzie też taki fajny dzień do nagrywania czegoś. Zjedz sobie. I mam nadzieję, że wrócę w przeciągu tygodnia do regularnego nagrywania, tak jak to było przez dłuższy czas na moim kanale, nie licząc tam maja, jak założyłem, wrzuciłem dwa filmy, miałem przerwę długą. Ale na policję jeszcze sobie zajdę. Widzę, tam jest coś interesującego. To weź wyrzuć. Buckshot oczywiście jest, candy bar, apple juice box, bandaż. Bandażu jeszcze nie używaj, tuna bolts. To jest co? Granola bar. Jest to. Ja już mam zero głodu, ale jedno miejsce dla tego jednego to nie chcę. I znowu się nie pomyliłem wszystko. W każdym razie, mam nadzieję, że wrócę do nagrywania takiego, jakie było. Zapewniam w 50%, że w przeciągu tygodnia to się stanie. Fajnie doszło dwóch widzów na kanale, czyli całe 20% więcej, bo wcześniej było 8. Teraz jest już nas 10. Bas. Ja będę robić wszystko, żeby nagrywać filmiki z Hearthstone'a, Unturned dojdzie, jeszcze tam były jakieś tam gry, jakieś randomowe playe ze Spelunky, The Binding of Isaac, coś z Team Fortress, może jeszcze jakieś takie poradniki, jak sobie przypomnę, jak się gra. Być może wskoczą jakieś vlogi, to nie wiem, to jest pod znakiem zapytania. Twitchem nie podoba mi się ta zabawa Twitchem, wolę nagrywać spokojnie na YouTube'a. I czy coś jeszcze? Nie, to będzie na tyle. Ja mam nadzieję, że większość widzów to obejrzy, cała dziesiątka. Może nie cała. Obejrzy to i tam, okej, dobra, spoko. Naprawdę ja jestem teraz, wrócę ze studiów spać. Jeszcze mam studia do 19, 21, to ja pierdzielę, taki piątek zajebisty. A dzisiaj mamy sobotę. Dobra. Przekazałem informację. Mogę dać w opisie do tego filmu, napiszę, to jest tylko informacja, naprawdę. Gra Unturned to jest coś, żeby sobie tutaj w razie czego popatrzeć i posłuchać, co mam do powiedzenia ciekawego. Bardzo ciekawe rzeczy. W opisie wstawię tam, jakie gry będą.
Rozgrywane. Skubańcy, jeszcze sobie ustrzelimy zombiaki. Pa. Pa. No i więcej nie ma. To mięso jest najlepsze. Dobra, to było tyle. No, opis, jakie gry. Ten film jest tylko informacyjny. Tytuł będzie, że to jest tylko informacyjny. Ja mam nadzieję, że wysłuchaliście, wiecie już, o co chodzi, że jestem teraz w takim stanie, że nie da się. I proszę o wyrozumienie i trochę cierpliwości. I do następnego filmiku. Do następnego filmiku, przepraszam. Ja mam nadzieję, że ten dzień niedługo, więc pa!